Hej, turnus mija, ja niczyja. Tak, jest wiele kobiet, które w ten sposób się czują. Turnus mija, ja niczyja. Wszystkie koleżanki już mają dzieci, mają mężów, mają partnerów, mają chłopaków. Jakoś sobie poukładały życie, a ja już mam te trzydzieści, trzydzieści pięć lat i ciągle jestem sama. Nie mam ani mężczyzny, ani dziecka, które bym chciała i przewertowało mnie już wiadomo dziesiątki, czasem setki mężczyzn różnych. Piłam tyle kaw, że mogłabym <laughs> być, mieć fabrykę kawy. Z tyloma facetami wypijam kawę i tak naprawdę nic. Nic, nic. I ciągłe, ciągłe w głowie myśli, gdzie poznać tego faceta. Nie ma fajnych mężczyzn. Dwie, dwa zdania, które towarzyszą w tym momencie w głowie. Gdzie poznać tego faceta? Nie ma fajnych mężczyzn. Gdzie poznać tego faceta? Nie ma fajnych mężczyzn. Gdzie poznać tego faceta? Nie ma fajnych mężczyzn. Ciągle te dwa zdania gdzieś tam chodzą po głowie. I jak zawsze teraz pytanie do ciebie. Bo ty spotykasz tą damę. Spotykasz tą damę gdzieś tam, być może poznajesz ją przez znajomych, jest zareklamowana, bo koleżanka widzi, że już z nią jest tragedia, że pije, że nie wie, w którym kierunku ma iść. I no i każdego, kogo napotka, to po prostu reklamuje ją jako dobrą partię. No ale wystarczy tylko pomyśleć, zastanowić się, spojrzeć, no bo to ma być kandydatka do twojego życia, do twojego jedynego życia, które ty masz w życiu. Już następnego życia nie będziesz miał, chyba że życie po życiu. Ale różnie z tym jest, nie wiadomo jak tam dalej jest z tym wszystkim. Więc to jest twoje jedyne życie tutaj, w którym powinieneś, które powinieneś spędzić jak najfajniej, najf-, jak najfajniejszą kobietą. I teraz pytanie, czy ta kobieta, która wypiła tysiąc kaw z różnymi facetami, przewertowało ją kilkuset albo kilkudziesięciu, I dziwnym trafem się znalazła w wieku trzydziestu paru lat sama, bez faceta, bez dziecka. Czy to jest dobry wybór dla ciebie? Czy dowiedziałeś się też na temat jej rodziny? Czy dowiedziałeś się też na temat tego, co działo się wcześniej w dzieciństwie? Czy dowiedziałeś się jeszcze o wielu innych rzeczach z jej życia? Czy cię to kompletnie nie interesuje, no bo ona odkryła jedno, co już mogła odkryć w tym wieku, swój zrobiony, bo już ten wcześniejszy pewnie był nie do końca, nie do końca. I ten zrobiony jedyny wabik użyła w stosunku do ciebie na partnerkę do życia. Ja rozumiem, że wabik zadziałał na dzisiaj, na jutro, na pojutrze, na popojutrzu, ale ona ten, tym jednym wabikiem przyciągnęła cię do siebie na resztę swojego życia. Czy to jest, uważasz, dobry wybór dla ciebie? I z tym pytaniem chciałbym cię pozostawić. Chciałbym, żebyś również wiedział, że wiele tragedii pokoleniowych jest właśnie przez tylko jedną rzecz. Tragedii pokoleniowych. Czyli to, że dzieci twoich dzieci również będą cierpiały na tym. Nie tylko ty. Wiele tragedii pokoleniowych jest tylko przez jedną, bardzo częstą, naj-, najważniejszą rzecz. Brak wyboru i brak wiedzy, jeśli chodzi o kobiety. Brak wiedzy, brak wyboru. To jest głównym problemem i tematem, który, można powiedzieć, zaowocuje w późniejszym twoim życiu. W każdym bądź razie, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat kobiet, chciałbyś swoją pewność siebie lepiej zbudować i chciałbyś trochę dowiedzieć się o moim również doświadczeniu, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja osobiście, jak zawsze, dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o jednej rzeczy, że nie bierz kobiety z przypadku na dług-, na dłuższą, na dłuższy termin. Nie bierz z przypadku, z polecenia, że ci koleżanka zaproponowała, że ona jest super. Żeby spotykać się dłużej, pospotykaj się, popatrz, pooglądaj, powąchaj, podotykaj, dowiedz się więcej, żeby móc zdecydować, że ona będzie w twoim życiu na zawsze. Trzymaj się ciepło. Hej!